Dobra, siemanko, jestem Spadochron, a dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta na mojej autorskiej paczce modów. I dzisiaj w odcinku mam w planach przebudowę tego magazynu. W dodatku zrobienie takiego czegoś jak portal do aromy i zrobienie w nim takiego czegoś jak Quarry. Quarry służy do kopania surowców, według mnie to jest spoko. No i podczas tej przebudowy magazynu, no i też będę chciał sobie tutaj podłogę zrobić. Po prostu odpowiem wam na wasze komentarze, które zadaliście pod filmikiem z Q&A. <clears throat> Także no co, zaczynamy, nie?
Dlaczego taka przerwa oraz nagły powrót?
Przerwa na kanale była spowodowana szkołą. Miałem dużo obowiązków i w ogóle musiałem pozaliczać itp. itd. Każdy chyba chodzi do szkoły, więc wie, o co chodzi, nie będę tłumaczył. No a czemu nagły powrót? No to po prostu szkołę skończyłem. No i teraz mam kupę czasu na tworzenie filmów i robienie live'ów.
Czemu słuchasz palca i mi nie odpisujesz?
No bo lubię jego twórczość i nie tylko jego twórczość, ale całą ekipę Boru. No a nie odpisuję tobie, bo nie piszesz do mnie, PogChamp.
Co odjebał? XD dobra, mam pytanie. Dlaczego nagrywasz na YT i dlaczego spadochron? PS muzykę byś tu dał.
Dlaczego nagrywam na YouTubie? W sumie to nie wiem, ale po części to zacząłem nagrywać w 2015 roku, czyli prawie 10 lat temu. <laughs> Kurwa, 10 lat temu, 5 lat temu. <clears throat> No i tak jakoś to ciągnę, tak przez 4 lata, prawie 5 lat zbierałem 200 subskrypcji. I super, i to leci, nie? A czemu muzyki tam nie dałem? Aha, jeszcze wcześniej było pytanie, czemu spadochron. To było na poprzednich Q&A pytanie i tam odpowiadałem, także nie będę się powtarzał, bo według mnie takie coś to nie ma trochę sensu, także wpadnij tam sobie obejrzyj, może zostawić lajka i tyle. A czemu tam muzyki nie dałem do tamtego filmiku z Q&A, co ogłaszałem, żeby dawać pytania? Po części mi się nie chciało, bo zrobiłem to chyba późno w nocy. Po prostu chciałem spać i chciałem to bardzo szybko zmontować i spać. I chyba dlatego tylko nie dawałem muzyki.
Kiedy Q&A?
Kiedy Q&A? W sumie teraz masz Q&A. A następne Q&A to w sumie nie wiem, ale wpadłem na taki pomysł, że pod każdym odcinkiem z Minecrafta możecie zadawać pytania i właśnie w takiej formie będę wam odpowiadał na te pytania. Pytania mogą być przeróżne. I w sumie też miałem taki pomysł, żebyście pisali w komentarzach, co na przykład mógłbym zbudować, albo żebym, nie wiem, coś innego robił na tych odcinkach, coś ciekawego. Żebyście też mieli jakąś interakcję w tą serię, nie? No i chyba to wszystko, co chciałem powiedzieć, także... A, jeszcze miałem pytanie, czy chcielibyście, żebym nagrywał odcinki z Minecrafta z kamerką, czy bez kamerki? O, dzisiejszy odcinek jest bez kamerki, ponieważ, no, jak zacząłem nagrywać, to była chyba chwilę po 8. Aktualnie jak to mówię, to jest 12, także trochę już zleciało. No jestem taki nieogarnięty, jak wstałem, to byłem taki nieogarnięty, no i nie chciałem się kamerki odpalać, ale jeżeli byście chcieli, żeby następny odcinek i ogólnie cała seria była z kamerką, to mogę takie coś zrobić. No i wbijajcie na fanpage'a, tam oczywiście zawsze są najświeższe informacje dotyczące serii, live'a i w ogóle. I polecam też zostawić suba na kanale. Dobra, więc tak się prezentuje mój magazyn. Myślę, że jest spoko. Także no, teraz się zajmiemy. Tutaj to przebuduję kiedy indziej, ponieważ mam czas antenowy ograniczony. Także no, teraz się zajmiemy taką modyfikacją jak aroma. Ogólnie czekajcie, zobaczcie, ile to się nagrywa już. Dobra, jeszcze mam chwilę czasu, więc zrobimy chyba portal i będziemy kończyć ewentualnie. No, w sumie możemy już kończyć. To taki tylko odcinek taki wstępny, informacyjny. No i jeśli tego nie powiedziałem, jak wam odpowiadałem na Q&A, to zapraszam was do mojego fanpage'a na Facebooku. Tam oczywiście są wszystkie informacje dotyczące albo streama, albo odcinka i ogólnie jakichś przerw itp. itd. No, także... No i link w opisie, nie? Jakby co. Dobra, więc teraz się zajmiemy takim czymś jak Aroma. To jest fajny portal do stricte kopania. Ciekawe, co to jest? Ranger. Ciekawe. Dobra. Potrzebujemy tak, patyka, krzemienia, chyba nowego potrzebujemy krzemienia, więc zróbmy szybko. Będzie tutaj.
Potrzebujemy jeszcze kilofa wanilowego. Patyki, patyki, tutaj mamy patyki. I będziemy potrzebować jeszcze jednego patyka. Będziemy potrzebować trochę kobla. Weźmy sobie może ze stack. I tak. To są stone bricki, to nie wiem, przypalmy sobie tak ze stack może. Ile mam czasu? 16 minut, dobra. Ciekawe, jak szybko węgiel się skończy. To time in bottle to jest fajna rzecz, ponieważ widzicie, to przyspiesza wszystkie maszyny. A robi się go w taki sposób. Zegarek się robi w taki sposób, a butelki się robi w taki sposób, więc myślę, że na początek fajnie, to fajne, fajne. Dobra, więc tak, potrzebujemy raz. Dobra. Cyk, cyk. O ile dobrze pamiętam. Zapomniałem. Jeszcze muszę wziąć sobie 3T. Do zrobienie kilofa. Dobra, jest kilof. Jeszcze potrzebujemy nową zapalniczkę. Było tak, to było tak, to tak i tak. Dobra, mamy. Teraz będziemy potrzebować 10, tak? Czyli cyk i cyk. Mamy 10. I skoro portal do Netheru jest na górze, to sobie też postawmy ten portal. I robi się tak samo jak ten portal, także jest spoko. I teraz wam pokażę, o co chodzi. Ja go szybko zbuduję i zaraz do was wracam. I zapomniałem wam powiedzieć, że musimy sobie to przerobić, te stone bricki w tym. O, wtedy mamy portal frame. Jak widzicie, już nam portal działa. I tak, jak będziecie w niego stali, to nic się nie stanie. I piszę wam tutaj takie coś, że musicie po prostu shiftnąć, jak jesteście w nim. Jeżeli mi skraszuje, to trochę będzie lipa. Dlatego najlepiej zatrzymam nagrywanie i jak będę w tamtym świecie, to wznowię nagrywanie. No dobra, więc widzicie, jestem już w tym świecie. No i on po prostu tak wygląda, że on służy do kopania. I właśnie w tym świecie chcę postawić buildcrafta. Konkretnie Quarry. I nie skraszowało mnie Minecraft, jak przeszłem z niego, także spoko.
Troszkę są lagi. Guźnik TPS nie działa mi, dobra. I to są część kuby, to sobie zaraz możemy trochę otworzyć, ale co ja chciałem zrobić najpierw? Najpierw co ja chciałem sobie zaznaczyć, że tu mam portal. A robi to się tak. I tu się pisze portal. Portal, tak, tak, tak. Portal. Dobra. Mamy zaznaczony nasz portal. Ładnie się wyświetla. Zawsze będziemy mogli się do niego tepnąć. Dobra, więc tak. Otwieramy sobie kilka tych lucky bloków. Mam nadzieję, że będą szczęśliwe. Oła. No niestety nie były szczęśliwe. Także no, z tych lucky bloków mogą różne rzeczy wypaść. A więc spawner czy nie ma? No nie ma. Dobra, więc tak, otwórzmy sobie może jeszcze jednego dla testu. Ja mam name taga. Casting Tongs. Mogę to zatagować? Nie. Ale name tag się przyda, fajny name tag, przyda się, przyda się. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze jednego, mam nadzieję, że będzie troszkę szczęśliwy. Bardziej szczęśliwszy niż tamten. O i mamy ropę, fajnie. O! Czym handlujesz? Papirem. Rune. Magical Blazing. Ty, no jak papirem handlujesz, no to chłopie, ja mam darmową farmę emeraldów, gościu, dzięki. Dobra, tam widzę, że mamy olej z Buildcrafta, który się przyda do robienia rafinerii. A rafineria służy do, jeżeli się nie mylę, do zasilania tych wszystkich maszyn, ale to na późniejszym etapie. Ale chyba tak mi się wydaje, nie jestem pewien. Dobra, więc w tym świecie chcę zbudować quarry. A w sumie nie wiem, czemu weszłem do portalu, mogłem sobie naszykować te wszystkie rzeczy i po prostu to zrobić. Ale dlatego tak zrobiłem, bo chciałem zobaczyć, czy mnie nie wywali Minecrafta. Jakby na przykład zrobiłem, jakbym zrobił te wszystkie rzeczy, to weszedł do portalu, by mi skraszowało, to po prostu by było.
Bla, bla, bla. Weda montażysta to utnij trochę.
Więc tak, teraz się wracamy na chatę i robimy sobie quarry. Fajny efekt, nie? Też mi się spodobał, jak przeszłem przez ten. Fajnie to wygląda. Dobra. <clears throat> Tu w ogóle mam deski. Aha, bo są mi spadały, dobra. Więc tak, quarry. Co będziemy potrzebować na quarry? Quarry. Przez dwa ry. Tak, quarry, Buildcraft. O, trochę diamentów pójdzie. Ale w sumie łatwe jest. Tylko teraz pytanie tak, czym ja bym chciał zasilić te quarry? Myślałem nad takim czymś jak Magmatic Dynamo, czemu Inwaru, a Inwar się... Można zrobić go gdzie smelting? Smelting. Nie.
No halo, przecież wiem, że się dało zrobić tutaj. Dobra, cofnijmy się. Jak to zrobić? Iron i... O kurde, nikiel. Nie mam niklu chyba. Dobra, także <clears throat> najpierw sobie może zróbmy quarry. Quarry. Też jest na przykład Quantum Quarry, ale to trochę jest droższe, trochę Stonebound. No nie, ale potrzebuję iść do endu, nie? To co to jest? Craft Regula, dobra, dobra. Aha, czekaj. Craft Regular Magic Snow Globe take on over World Tour do Special. Aha, activate. Nie wiem, nie wiem, dziwne. Dobra, więc tak, potrzebujemy Iron Gearów, czyli 4 to będzie... Aha, jeszcze tutaj potrzebuję... Aha, nie, mogę tak po prostu zrobić te geary. Już tych nie zrobię. Też mogę zrobić, dobra, czyli 8, 8, 9, 10, 11 diamentów potrzebuję. Chyba mam tyle, mi się wydaje. Zobaczmy nam, jak tam nasze złoto przepaliło się. Przepaliło się. Ile mamy? 4 bloki. Powinno starczyć. W sumie resztę też mogę przepalić, czemu nie? Ogólnie piec Tinkersa jest OP na początek, ponieważ on podwaja rudy. Tak jakbym wsadził na przykład jeden iron, znaczy ore, to nie dostałbym jednej sztabki, tylko dwie. Więc według mnie to jest spoko na początek, jeżeli na przykład jak ja mam taki świat, że jest troszkę mało surowców. Dobra, myślę, że chyba jeden blok nam starczy, bo ile potrzebuję gearów? Też dwa. Dobra, styknęło i teraz sobie robimy quarry. No więc tak, jesteśmy. Czemu jestem koło domku? Lol. Dobra. Więc tak, myślę, żeby... A ty będziesz mnie bił, czy nie? Nie będziesz, dobra. To postawmy sobie quarry tak. Ogólnie to muszę sobie zrobić tak o. Byśmy sobie, nie wiem, tak... O. I to powinno się połączyć teraz. O właśnie. Zróbmy sobie, nie wiem, tak o, to się połączy. O. I już mamy taki ładny kwadracik do kopania. Teraz postawmy sobie tutaj quarry. I teraz potrzebuję naszych furnace generatorów, które postawimy sobie w taki sposób.
Ogólnie to wam trochę potnę ten materiał, ponieważ tam po drodze wydarzyły się dziwne rzeczy typu, że te generatory nie łączą się z rurami do Buildcrafta, że jakieś inne rury musiałem użyć, że nie wiem, że inny generator i w ogóle i w ogóle tam jakieś inne pierdoły. No i zdecydowałem się na to, że po prostu wam pokażę końcówkę filmu, gdzie po prostu użyłem normalnych buildcraftowych generatorów i buildcraftowych rur, które w końcu zadziałały. Dobra, mam pewien trop, mianowicie zróbmy sobie tą rurę. O, no i o to chodziło. Od tej strony się połączy? Nie połączy się, dobra. <clears throat> Ale już mam pewien trop. I o to chodzi. I też wiem, że to można chłodzić, znaczy wiem, że jest potrzebna woda i lawa. Ewentualnie olej albo mogło być to, ale nie pamiętam, czy mogło być to. Dobra, to sprawdzimy. Więc tak, uwaga. I czemu nie działa? Chyba, że potrzebuję lewera. No i działa! Kurna krzychu! No i o to chodzi. A szybko to zużywa? Oj, dużo szybko zużywa. A tutaj coś tu robi. Resudice. Dobra, ale jak widać działa. Czyli potrzebujemy... Bo ogólnie chyba sobie zróbmy może tank. O ile mi Minecrafta nie wywali. Nie wywali, dobra. Gdzie są te tanki, które ja chciałem? To jest ten tank. Obsydian i ten. Dobra, zróbmy sobie ten tank. Jak widzicie, zadziała. Ile mam powera? Nie no, widzę, że powoli schodzi. Dobra, więc tak, ja sobie tu wszystko przygotuję i zaraz do was wrócę. Jeszcze bym zapomniał, musimy jeszcze zrobić chunk loader, żeby tam wiecznie to działało. Dobra. <clears throat> Co ja chciałem zrobić? Aha, tank, dobra.
What the fuck? I teraz tak, weźmiemy sobie tak, nie wiem, z 5 tanków i zapełnimy sobie je olejem. A potem wrócimy się do świata normalnego. Chyba że tutaj jest woda. Tutaj nigdzie nie widzę. Tutaj jest fajny krater, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, 6. Na razie wyłączyć, bo to wybuchnie ten silnik zaraz. Dobra, i teraz muszę to po prostu napełnić wodą. Ja pójdziemy sobie jeszcze otworzyć tamtego Prince Cube'a. Zobaczymy, co wypadnie. <clears throat> Ciekawego. Nic ciekawego niestety. Dobra. <clears throat> Co się stało? Dobra. No i mamy naszą wodę. Teraz musimy tą wodę napełnić tutaj. Ale jak głupi jestem. Czy to można tak zrobić? O Boże, Boże. No i mamy naszą działającą farmę. No. Także tu nam się zbiera dirt. Będziemy musieli potem powiększyć tą skrzynkę. <clears throat> Ale to nie dzisiaj.
Na dzisiaj to będzie koniec filmiku. Także dzięki wam za obejrzenie tego materiału. Jeśli zostaliście do końca, to się bardzo cieszę z tego powodu. No i co? Zapraszam was na mojego fanpage'a na Facebooku. Link w opisie, tam zawsze są jakieś najświeższe informacje, kiedy odcinek, live i w ogóle. No i co? No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.